Return of the Saiyans to darmowa gra MMORPG, która przenosi was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Wybierz swojego ulubionego bohatera i wyrusz na przygodę, gdzie zbierzesz drużynę i stworzysz potężny klan. Zdobywaj punkty PvP podczas intensywnych potyczek z innymi graczami na wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj ekwipunek, eksploruj tajemnicze dungeony i wraz z drużyną tocz epickie walki Open PvP o dominację na Future Earth. Link do gry znajdziecie w opisie filmu. Siemka, ja jestem Adacho i jeśli oglądacie mnie przynajmniej z pół roku, to pewnie słyszeliście parę razy, jak mówię, że ja nie uważam się i nie jestem absolutnie żadnym ekspertem związanym z Dragon Ballem. Po prostu lubię to anime, lubię na jego temat mówić i cieszę się, że lubicie moje filmy oglądać. Ale lubię też czytać wasze komentarze i brać wasze pomysły do swojego serca. I lubię też wam sprawiać przyjemność i się śmiać. Dlatego komentarz, który napisał użytkownik Joe Blue Fan Adacha, podoba mi się twój nick, tym bardziej uważam, że jest bardzo dobrym pomysłem. Posłuchajcie. Hej Adacho, mam pomysł na odcinek, ponieważ dziś robiłem quiz z Dragon Balla na stronie Radio SK i czasami są tam bardzo śmieszne pytania, które na pewno sprawią, że się zaśmiejesz jak ja. Więc może nagrasz taki odcinek, ponieważ chcę zobaczyć twoją reakcję. Oraz jeżeli to czytasz, pozdrawiam i życzę miłego dnia. Joe Blue Fani Adacha, bardzo ci dziękuję za dobry pomysł, również życzę ci miłego dnia, a was wszystkich zapraszam do wspólnej zabawy. Oczywiście <laughs> od razu wspomnę, bo pewnie się będziecie zastanawiać. To nie jest odcinek sponsorowany przez Radio SK, po prostu Joe Blue Fan Adacha stwierdził, że akurat na tę stronę mnie wyśle. Także dzisiaj przechodzimy właśnie prawdopodobnie do tego quizu, który został mi tutaj zaproponowany przez mojego widza. Tak jak już wam powiedziałem przed chwilą i niejednokrotnie w przeszłości, nie jestem żadnym ekspertem, aczkolwiek wydaje mi się, że co nieco wiem na temat tego anime ze względu na to, że oglądałem je dużo razy, a jeśli chodzi o przypominanie sobie poszczególnych fragmentów, czy to z anime i mangi, nie jestem w stanie tego nawet zliczyć, więc myślę, że dobrze sobie poradzę w tym quizie. Zobaczymy, ile będzie pytań, być może zrobimy jeszcze jakiś jeden, jeśli się okaże, że ten jest fajny, ale krótki. Widzę tutaj, że autorem tego wszystkiego jest pan Marcel Żuk i może przeczytamy na początku ten wstęp, zobaczmy, co tutaj jest napisane. Seria Dragon Ball doczekała się trzech kanonicznych serii. O, fani GT już niestety wyłączają ten film, co z pewnością nie umknęło największym sympatykom tego anime. Nie mamy wątpliwości, że każdy z was już dawno zdążył się zapoznać z przygodami Son Goku i jego przyjaciół. Sezon trzeci zatytułowany... Sezon trzeci. Czy jakieś anime miało tak długą przerwę między sezonem drugim a sezonem trzecim? Zatytułowany Dragon Ball Super ponownie skradł serca fanów. Jednak czy dobrze pamiętacie wydarzenie, jakie miały w nim miejsce? O, czyli to jest quiz o Dragon Ball Super! A faktycznie jest w nazwie Dragon Ball Super. Myślałem, że to tylko jest Goku Blue i Beerus tak po prostu. No dobrze, ej, widzę w ogóle tutaj, że są jeszcze proponowane jakieś kolejne quizy z Dragon Balla, albo jeszcze, którym wojownikiem Z jesteś? Tego akurat robić nie będę, wolę się sprawdzić, jeśli chodzi o wiedzę. No dobrze, zobaczmy. Jedno z 12 pytań, czyli tylko 12 pytań. Okej, to myślę, że sobie zrobimy jeszcze jakiś inny quiz. Ile seria Dragon Ball Super liczy odcinków? 131, akurat tak się składa, a nie mogę zaznaczyć.
A nie, dobrze, zaznacza się w ten sposób. Akurat dobrze to pamiętam, bo nagrywałem na temat tego odcinki na bieżąco, więc to jest dość łatwe pytanie. Idziemy dalej. O, tak się dziwię, nie teraz będzie pokazywać. Jak ma na imię Bóg zniszczenia Wszechświata Siódmego? Bibus? <laughs> Krillin? O kurde, może kolega Marcel Żuk ma jakieś przecieki. Krillin bogiem zniszczenia? Birus. No, to jest też bardzo łatwe. Wydaje mi się, że nie trzeba się było za bardzo skupiać na oglądaniu tego anime, żeby wiedzieć, jaka jest odpowiedź. Jaka jest nowa forma Freezera? O! To jest stary quiz, nie biorący pod uwagę magii. Brązowa. Brązowo to mieli w gaciach Goku w True Ultra Instynkcie i Vegeta w Ultra Ego, jak zobaczyli Black Freezera. No nie, jest to złota forma. No nie ma, <laughs> gdyby tutaj była czarna forma, to bym się zastanawiał, czy to też, chociaż to jest quiz z anime tak naprawdę, no dobra, ale chociaż czy było napisane, że z anime, czy w ogóle z Dragon Balla Super? No nieważne. Która postać była pierwotnie w drużynie Wszechświata Siódmego, ale nie walczyła? Majin Buu, bo zasnął. Kurde bele, szkoda. Chociaż wydaje mi się, że gdyby Majin Buu był w drużynie Siódmego Wszechświata, znacznie łatwiej by nam poszło ze względu na to, że te jego umiejętności regeneracji albo rzeczy związane z jego podziałem ciał byłyby dużym problemem i dla scenarzystów, i dla przeciwników z innych wszechświatów. Która postać z przeszłości powraca po sadze Uniwersum Szóstego? Cell, Broly, Future Time. Wiecie co? <laughs> Tak naprawdę wszystkie. Tak naprawdę wszystkie. Bo po sadze Uniwersum Szóstego teoretycznie jest też saga Dragon Ball Super Broly, prawda? I jest też saga Super Hero, gdzie mamy Cella Maxa. No nie jest napisane bezpośrednio po sadze Szampy, prawda? No saga Super Hero też się dzieje po sadze Szampy, tylko trochę później. No domyślam się, że chodzi o Future Trunksa, bo o to chodzi. Broly był w filmie Cell Max zresztą też, zresztą Cell Max to nie był Cell, tylko coś, co bazowało na DNA Cella, ale tak się śmieję tylko oczywiście. Który z bohaterów przemienił się w boskiego Super Saiyanina? Son Goku i Vegeta. Tak naprawdę nawet jeśli nie bierzemy pod uwagę kinówki, a mangę Dragon Ball Super, to tam Vegeta był Super Saiyaninem Godem. No ale oczywiście domyślam się, że chodzi o Son Goku. Chociaż tak naprawdę, jeśli mam się czepiać, to Son Goku przemienił się w boskiego Super Saiyanina jeszcze w Dragon Ballu Z, bo Battle of Gods to była kinówka spod szyldu Dragon Ball Z. No ale też było to w anime Dragon Ball Super, okej. Cicho tam. Ilu zawodników liczyła drużyna siódmego Wszechświata w turnieju mocy? No to wszystkich liczyło po 10, to akurat nie jest wyjątek w naszym przypadku. Jak nazywa się najnowszy film Dragon Ball Super? No to biorą pod uwagę filmy Dragon Ball Super Broly i nie ma pytań odnośnie tego? Najnowszy film nazywa się Dragon Ball Super Super Hero. Czekajcie, zaraz zobaczymy, z kiedy jest to... Nie, no bez przesady. Czekajcie, zobaczymy potem, z kiedy to jest quiz. Dragon Ball Super Broly, bo nie ma tutaj Super Hero. The Rise of the Beerus. Debilus! Kim był Zamasu? Nowym Saiyaninem? Bogiem zagłady? <laughs> W pewnym sensie tak. W pewnym sensie był bogiem zagłady, ale w zasadzie wszystkim był, kurde bele, skoro, no może nie do końca nowym Saiyaninem, ale przejął ciało Goku, więc można <laughs> powiedzieć, że był w pewnym sensie nowym Saiyaninem, bo Goku Blackiem, prawda? Bogiem zagłady też był oczywiście, ale uczniem Kaioshina to przede wszystkim, także to było chyba to pytanie, które miało mnie rozbawić. Kto jako pierwszy trenował u Beerusa? U Beerusa? No tak naprawdę Vegeta trenował, ale on trenował u Whisa. Vegeta zapytał Whisa, czy może trenować, prawda? Klęknął przed nim, Whis się zgodził. Ja, jeśli dobrze pamiętam, to był Vegeta, prawda? Goku potem po jakimś czasie dopiero przyszedł i był zdziwiony, że Vegeta tylko sprząta u nich w domu. W jaki sposób Frieza został wskrzeszony? Frieza nigdy nie zginął. Ma pan dowód, że Frieza zginął? Beerus go ożywił. No, za pomocą smoczych kul został wskrzeszony w swojej sadze Resurrection of F. Tak naprawdę Whis ożywił Friezę po turnieju mocy, ale na życzenie Beerusa jako nagrodę za dobre sprawowanie podczas turnieju mocy. No, wydaje mi się, że to nie jest prawda, bo Beerus go nie ożywił, bo to Whis go ożywił właśnie za życzeniem Beerusa, więc zaznaczam pierwszą opcję, bo rozumiem, że to jest nawiązanie do sagi Resurrection of F. Który z nich jest bogiem zniszczenia szóstego wszechświata? Champa, Hit, Vados. To jest akurat łatwe. 11 na 2! Jak 11 na 2? Na jakie pytanie źle odpowiedziałem? Na jakie pytanie źle... A jestem teraz zdziwiony. Że co? Goku trenował pierwszy u Beerusa? Son Goku trenował pierwszy u Beerusa? Z której strony? No nie było tak, że Vegeta pytał Whisa o to, że może trenować na planecie Beerusa u Beerusa. No to ja to pytanie rozumiem tak, jakby trenował faktycznie pod okiem Beerusa, tylko że oni zawsze trenowali w anime pod okiem Whisa. Dopiero Vegeta faktycznie trenował u Beerusa w mandze, ale nie sądzę, żeby tego się tyczyło pytanie. Tylko raczej o sagę po Battle of Gods przed Resurrection of F, a tam przecież nie było sytuacji, że Vegeta poleciał tam sprzątać, prawda, i Goku przyleciał po paru miesiącach i się dziwił, że Vegeta tam tylko sprząta. Wyjdź z quizu, zobaczymy z kiedy był ten quiz. Ten quiz jest z maja 2024 i pyta o najnowszy film Dragon Ball Super i jest odpowiedź Broly? Przecież... Okej, nie będę się dzielił swoim wynikiem, jest dość żałosny. Nie znam Dragon Balla, jak się okazuje, super najlepiej. Dragon Ball Super Quiz, jak dobrze znasz anime, tylko Son Goku zdobędzie 100%. No jakby on sam zaznaczał, że trenuje pierwszy u Beerusa, to może by zdobył. Jeden dzień temu dodany quiz. Kolega Marcel dodaje codziennie quizy? O, to zrobimy. Ile pamiętasz z anime GT? To może mi się nie udać. To może mi się nie udać. Oglądałem GT z 4 lata temu. Oczywiście tam jakieś sobie przypominałem sceny, ale no zobaczymy. Mając zaledwie 64 odcinki, Dragon Ball GT jest z pewnością najkrótszym anime w serii, a jego wpływ został w dużej mierze wymazany przez nowocześniejszego następcę Dragon Balla Z, Dragon Ball Super. Dragon Ball Super może być bardziej popularne niż Dragon Ball GT, ale kontynuacja z lat 90. została w ostatnich latach powoli poddana ponownej ocenie i zawiera wiele mocnych, ciekawych pomysłów. Ten test sprawdzi, ile pamiętacie z najbardziej polaryzującej serii w historii DB. Podoba mi się to, chociaż nie wydaje mi się, żeby GT było najbardziej polaryzującą. Jest bardzo polaryzującą, ale mam wrażenie, że Dragon Ball Super bardziej spolaryzował społeczność Dragon Balla. Tak czy inaczej, zobaczmy, ile pamiętam z Dragon Balla GT. Kto stworzył Baby'ego? Dr. Brief to jest stary Bulmy, Dr. Gero stworzył androidy, Dr. Miu w zasadzie, a nie Dr. Mu. Kto stworzył Baby? Kurwa, Justin Bieber. Jak dobrze znasz Dragon Ball GT? Tylko złota małpa zdobędzie 15 na 15. No, powinno być chyba jeszcze tutaj Y, bo to był Dr. Mew, ale niech będzie Dr. Mu. Jaką rasę Baby chciał rozwinąć? Cufulian. Saiyan chciał się pozbyć, a Ziemian wykorzystał do tego właśnie, żeby Cufulian rozwinąć. Teraz będę się już naprawdę skupiał, bo chcę tutaj dobrze wypaść. Jakiego ruchu użył Goku, aby zniszczyć Omega Shenron? Użył Genkidama, ale myślę, że gdyby użył braku deklinacji, to Omega też by się obraził. Spirit Bomb, Dragon Fist, Kamehameha. Spirit Bomb, czyli Genkidama. Ostatni odcinek Dragon Balla GT, niesamowity. Chociaż czy to był ostatni? Czy ten turniej Goku Juniora i Vegety Juniora był jeszcze w kolejnym odcinku? Nie, chyba nie. Chyba to już było po napisach albo mniej więcej tam przy końcówce odcinka. Dragon Ball GT został oparty o mangę Akiry Toriyamy. To jest fałsz! Nie ma mangi Dragon Balla GT kanonicznej narysowanej przez Akirę Toriyamę. Są jakieś wersje Dragon Balla GT narysowane, ale to nie, powiedzmy nieoficjalnie, no nie? Ilu było złych smoków? Nie powinno być ich 7? Zaraz policzmy. Haze, Naturon, Oceanus, Rage, Ice, Nuova, Syn. No i Syn potem się zmienił w Omegę, więc teoretycznie jeśli liczymy dodatkowo Omegę i Syna, no to mamy 8 złych smoków. Chyba że oni liczą na przykład tutaj w tym quizie. Nie, nie mogą liczyć te smoki, które były przywoływane. Nie, no odpowiedź to 8, jeśli liczymy Omegę i Syna osobno, bo chyba o żadnym nie zapomniałem. Super Android 17 powstał za sprawą szalonych naukowców, którzy połączyli ziemski i piekielny wymiar. Prawda, oczywiście, że tak było. Nawet Nappa stamtąd z Coolerem przylecieli. Oni się zastanawiali, czy oni tam w ogóle powinni być, skoro Cooler nie był kanoniczny. Mista Satan w Dragon Ball GT poświęcił się, aby zostać <laughs> dobrym mężem, mistrzem sztuk walki, dobrym dziadkiem dla Pan? On się poświęcił tam? Mista Satan się poświęcił? Dobrym mężem na pewno nie, bo żona Herkulesa, ona zmarła, zanim w ogóle poznaliśmy Herkulesa, także to nie jest prawda. Mistrzem sztuk walki nie, bo tam nie było żadnego Tenkaichi Budokai. Wydaje mi się, że on się poświęcił, żeby być dobrym dziadkiem dla Pan, ale musiałbym sobie przypomnieć tę scenę. To w sumie zawsze Goku z Pan tam chodzili. Satan to tam miał marginalną rolę z tego, co kojarzę. Jak można było osiągnąć formę SSJ4? Zobaczmy, jak Marcel, kolega tutaj, albo pan Marcel w sumie, nie powinienem tak się spoufalać, zinterpretował tę transformację. Odkrywając w sobie ludzkie uczucia w formie Ozaru. W pewnym sensie tak, chociaż tu bardziej chodzi o super Ozaru. Prosząc o to Shenrona, byłoby to lepsze niż napromieniowanie się falami Artura Boruca. Chociaż może nie, w sumie nie. Fale Artura Boruca mają więcej sensu. Tylko są bardziej antyklimatyczne. Zmieniając się w Ozaru podczas pełni super księżyca, odkrywając w sobie ludzkie uczucia w formie w zasadzie super Ozaru, ale okej, no niech będzie. Jakim atakiem Goku uratował ostatecznie Ziemię? No... Przed kim?
No bo przed Omega Shenronem uratował Genkidamą, ale z tego co kojarzę, to Baby został wysłany w słońce chyba Kamehameha, prawda? O jaką sagę tutaj pytacie? No dobra, niech będzie Genkidama, bo wydaje mi się, że to jest bardziej jakby większa akcja, prawda? Kim był Goku Junior? Pra, pra, prawnukiem Goku. Jaki był What the fuck? Co to w ogóle ma być? Pytacie mnie o to, <laughs> jak został pokonany Omega Shenron, a teraz pytacie mnie o jakiś kod produkcyjny Jiru? Panie Marcel, co to kurwa jest? Nie mam pojęcia, jaki był kod produkcyjny Jiru. On w ogóle miał jakiś kod produkcyjny? No czekajcie, skupmy się. T2, 0, R. Ten pierwszy mi się najbardziej podoba. Wydaje mi się, że wygląda tak... Nie wiem, strzelam, absolutnie strzelam, nie mam pojęcia. Przyznaję się, tylko 30% widzów, fanów odpowie na wszystkie 15 pytań. Ja <laughs> jestem niestety w tych 70%. Pod jakim warunkiem Shenron przywróci smocze kule? Pod warunkiem, że następnie zostaną zniszczone. Pod warunkiem, że nigdy ich nie użyją. Pod warunkiem, że sam będzie mógł odejść. Co? Wydaje mi się, że to może chodzić o samą końcówkę Dragon Balla GT, kiedy smocze kule tak naprawdę mogły pomóc Goku, żeby wykonać tę Genkidamę i potem Goku odleciał na Shenlongu, prawda? Oto tajemnicze zakończenie. Smocze kule nie zostały zniszczone, nigdy ich nie użyją. Wydaje mi się, że to albo to. Sam będzie mógł odejść. Ja zaznaczam to drugie, wiecie? Wydaje mi się, że tak to było, że już nie będzie smoczych kul od tamtego czasu i ziemianie będą musieli sobie sami radzić z problemami. Jakiego koloru bandanę nosi pan? Pomarańczową. Przez chwilę myślałem, że czerwoną, nie wiem dlaczego, ale tak pomarańczową, okej. Czerwoną chyba miała koszulkę. Kolor włosów ma SSJ4. Czarny i czerwony. W zasadzie włosów, no niekoniecznie na głowie, prawda? <laughs> Klata była czerwona. Baby przejmuje kontrolę nad czyim ciałem? Nad ciałem Vegety. 14 na 15. Stawiam, że źle odpowiedziałem na pytanie o ten numer seryjny Jiru, prawda? Nie, zgadłem kod produkcyjny Jiru, to gdzie źle odpowiedziałem? Baby, czemu kurwa żeście... Co? Baby Goku? Baby przejmuje kontrolę nad czyim ciałem? Nad ciałem Goku? To jest Baby Goku, kurwa! <laughs> To jest Baby Goku! Wow, wow, wow. A to jest Baby Vegeta! Ja pierniczę, się nie dziwię, że 30% tylko dobrze odpowiada, jak tu się okazuje, że kolega Marcel się sam pomylił. No nic, wygląda na to, że tych quizów na tej stronie jest znacznie więcej. Pan Marcel tutaj ich ugotował naprawdę sporo. Pierwszy odcinek, czy to jest seria? Planowałem raczej zrobić jeden odcinek z rozwiązywania tych quizów, ale jeśli wam się spodoba i chcecie więcej, żebym rozwiązał kolejny quiz, być może jakim Saiyaninem jestem, albo <laughs> czy jak dobrze znam sagę Beerusa.
To możecie zostawić komentarz i napisać mi, jaki quiz chcielibyście, żebym rozwiązał. Być może sami wejdziecie tutaj na stronę i jakiś dla mnie wybierzecie. A ogólnie, jeśli wam się podobało, to zostawcie lajka. Dziękuję wam za oglądanie, za dotrwanie do tego momentu i pochwalcie się swoimi wynikami. Bo wygląda na to, że... O, Marcia dzwoni. Może ona też rozwiązała quiz. Marci też się nie udało rozwiązać quizu. Ona źle tylko odpowiedziała na numer seryjny Jiru, ale no jak widać nikt nie jest idealny. Tak czy inaczej, dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie. Widzimy się niebawem. Zostawcie suba, żeby niczego na moim kanale nie przegapić i życzę wam miłego, spokojnego dnia. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Dziana.